Cześć wszystkim, witam na kanale Tajemnice Kryptowalut. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak wystawić się na potencjalnego airdropa BASE oraz dlaczego może to być bardzo, bardzo duży i wartościowy airdrop. Będą tutaj też pewne zagrożenia i o nich sobie opowiemy. Jeżeli moja twórczość Ci się podoba, łapeczka w górę, pozytywny komentarz pod filmem i zapraszam do materiału. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło Tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Ok, a więc Base jest L2, warstwą drugą Ethereum, optymistycznym rollupem i tutaj nie trudno zgadnąć, że za nimi stoi jedna z największych giełd kryptowalutowych, czyli Coinbase. Coinbase i tutaj co jest bardzo ważne, ja zawsze na to też patrzę, zresztą nie tylko ja, projekty, które mają duży total value locked albo duże finansowanie, duży marketing, no to potencjał tego airdropa jest większy. Ten airdrop wtedy może być bardziej wartościowy. W przypadku Base'a, ok, marketing raczej mamy zapewniony, bo stoi za nimi największa giełda, no nie największa, jedna z największych giełd, no bo bez wątpienia jest to w top 5 na świecie. Total value locked mamy bardzo duże, bo jest to 850 milionów dolarów, a sieć jeszcze nie działa jakoś super wspaniale, wręcz bym powiedział, że działa dosyć kiepsko. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o finansowanie, no to tutaj generalnie za nimi, no tak jak mówię, stoi Coinbase, więc raczej to finansowanie jest wiadome i całkiem spore. I to, co powiedziałem, że sieć działa jeszcze kiepsko, ale jest dosyć duży total value locked, żeby kogoś to nie zwiodło, według mnie to jest na plus. Zwróćmy też uwagę na to, dlaczego to jest na plus. Sieć, zwróćmy uwagę, powstała tutaj niby według tego wykresu około 30 lipca, tak? July to jest lipiec, więc no jest to stosunkowo młoda sieć, jeszcze nie ma ta L2 roku, więc to jest bardzo pozytywny wskaźnik. Ok, jeżeli tam wcześniej był testnet, no to był, ale patrzę na ten mainnet, więc jest około roku, nawet nie ma roku i nie jest jeszcze taka, wiecie, sprawnie działająca jak przykładowo Arbitrum czy inne L2. Ok, pomijam Starknet, no bo tam od początku do końca praktycznie nic nie działało. No ale na przykład ZK Sync czy no ZK Sync przede wszystkim z tych teraz bardziej, no z tych głównych działa całkiem sprawnie, tak? Base też działa sprawnie, ale jeszcze nie tak sprawnie jak ZK, przynajmniej w moim odczuciu, przynajmniej w momencie nagrywania tego odcinka. W każdym razie, to co chcę powiedzieć, że mogą jeszcze tutaj dużo rzeczy usprawnić, zanim wypuszczą token, zanim ta sieć jakby wejdzie do takiego szerszego mainstreamu, bo tutaj jeszcze na razie niewiele się dzieje, przynajmniej z mojego punktu widzenia.
Moim zdaniem airdrop tokena BASE jest bardzo prawdopodobny, niemal pewny, z tego względu, że okej, ja wiem, że oni mówią na Twitterze, mówią wprost, że nie będzie tokena, nie będzie airdropu i tak dalej, ale uważam, że L2 bez tokena traci sens, bo one między sobą rywalizują, tak? L2 rywalizują na rynku o rynek po prostu, o to, żeby jak najwięcej z tego tortu zgarnąć dla siebie i jak najwięcej na tym zarobić. I żeby konkurować między innymi L2, myślę, że tutaj token jest im jak najbardziej potrzebny, plus to jest okazja też do jakby skeszowania swojego projektu w pewnym sensie, więc ja uważam, że ten token się pojawi, oni nie zrezygnują z tego, tak spekuluję, z tego względu, że mają tutaj więcej plusów niż minusów, tak? Więc mimo tego, co komunikują, ja wolę patrzeć na to, co robią i tutaj bardzo dużo wskazuje na to, że ten token będzie. Zwróćmy uwagę, że jakby base, za chwilę też to będę pokazywał na żywym organizmie, jest niemal jota w jotę identyczna jak L2, które już tokena airdropowanego miały. I to jest też pewnego rodzaju wyznacznik, dlaczego akurat tak robią, nie? Moim zdaniem, no właśnie dlatego, żeby ludzi też wprowadzić w pozytywne gdzieś tam skojarzenia, żeby też przyprowadzić ten kapitał, tak? No i też spekulantów pod airdropa, no bo nie oszukujmy się, niektórzy, zwłaszcza w Polsce jest takie podejście, uważają, że o, airdrop farmerzy, tak, drainują rynek i tak dalej. No ale przykładowo Starknet, który odbył się niedawno, tutaj przed chwilą praktycznie airdrop, pokazał, że multikonta są jak najbardziej spoko. Więc skoro projekty na to pozwalają, no to po co ludzie sami sobie tego odmawiają? Ja tego nie rozumiem, ale niektórzy tak uważają, że robienie na kilku kontach to jest nieuczciwe. No jest uczciwe, no bo projekty rozdają na kilku kontach. No i właśnie, tutaj zmierzamy do tego, a gdyby chcieli wykluczyć wielu użytkowników, tak multikonta, airdrop farmerów, no to tutaj jest jedno jedyne zagrożenie, które ja tak naprawdę widzę, to jest KYC. I Base może to wprowadzić, moim zdaniem, jako jedyny tak naprawdę jedyny protokół, no bo ma ten Coinbase za sobą, tak? Ma giełdę, ma infrastrukturę do tego, żeby te KYC wprowadzić, więc teoretycznie mogliby to zrobić. Z drugiej strony, jeżeli wychodzą na deksy, no to po co im KYC? Przecież KYC mają na ceksie, nie? To się trochę mija z celem, więc uważam, że nie będą się w to pchali. Ja bym na ich miejscu, myślę, że mało kto na ich miejscu chciałby w to się pchać i to robić, więc myślę, że tutaj tego to się nie wydarzy. Pojawiły się też zarzuty, że Coinbase nie wypuści airdropa z tego względu, że może to być problem legislacyjny. Jest coś w tym, jest to pewnego rodzaju prawda, z tego względu, że w Stanach i airdropy i generalnie krypto, ICO, tak, no zawsze jest problem z tym, nie? Ale ja myślę, że akurat za Coinbase'em stoi taki sztab prawników, taka rzesza ludzi, że oni sobie z tym case'em poradzą i oni to zrobią w taki sposób, żeby jak najwięcej na tym zarobić, a podejrzewam, że airdrop będzie dla nich bardzo dobrą formą skeszowania swojego projektu poprzez token i myślę, że znajdą tutaj legislacyjne rozwiązanie, nie? Więc o to się nie martwię, nie zaprzątam sobie tym głowy. No i teraz za chwilę pokażę Wam moją strategię na całego base'a, jak ja to rozgrywam, jak ja to robię i jak chcę z tego wycisnąć jak najwięcej. Tutaj od razu powiem, że działam na multikontach, działałem i będę działał i nawet jeżeli któryś airdrop miałby nie zahaczyć mnie o multikonta, tylko dostałbym na jednym, to i tak warto. Lepiej żałować, że się próbowało, a się nie udało, niż żałować, że się w ogóle nie spróbowało. I do tej pory, tak jak powiedziałem, praktycznie każdy airdrop dał mi na wielu, wielu kontach. W przypadku Starkneta ludzie narzekali, o, bo nie dostałem i tak dalej. No ja dostałem na wszystkich, które jakby wystawiałem do tego airdropa. Wręcz z czapy robiłem sobie żarty z tego, można powiedzieć, i tak się udało, więc nie jest to jakieś specjalnie trudne, tylko wystarczy nie kombinować i zrobić to w odpowiedni sposób. Ile będzie można zarobić dzięki airdropowi Base? Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Patrząc na to, ile dawały zarobić poprzednie airdropy, ja bym liczył minimum 1000 dolarów na portfel. Przykładowo wczorajszy, tak, airdrop Starkneta, mówię wczorajszy, bo Wy to będziecie oglądać prawdopodobnie w środę, a airdrop Starknet odbył się we wtorek. Starknet był warty minimum około 1500 dolarów na portfel, więc myślę, że 1000 dolarów na taki base to jest takie, myślę, że minimum socjalne. Aczkolwiek różnie bywa w krypto, jest to niezwykle szalony rynek, jednak coś trzeba sobie założyć. Ja zakładam minimum 1000 dolarów na portfel, a więc robiąc 30 portfeli, 30 kont, oczywiście ryzykujemy opłaty transakcyjne, ryzykujemy fee, jednakże nasze wynagrodzenie może to być grubo ponad 30 tysięcy dolarów. Moim zdaniem risk to rewards jak najbardziej atrakcyjne. I teraz tak, ja Wam pokażę moją strategię, która będzie troszeczkę inna niż w większości, ale dla mnie działa. Generalnie tak. Zaczynamy sobie od bridge. Bridge base, tak, no to jest wiadomo, bo to musimy zrobić native bridge'a, to zawsze było w każdym airdropie, żeby wprowadzić nasze środki, nasze asety do danego protokołu. Tak samo było przy Starknet, tak samo było przy Optimism, tak samo było przy Arbitrum, ZK Sync, który jeszcze tokena nie wypuścił i tak dalej. Generalnie to jest standard. I tutaj muszę Wam zaznaczyć, że zawsze warto robić ten główny bridge, oficjalny base bridge, tak? Czyli robimy sobie depozyt, wrzucamy i cyk. I tak naprawdę to jest chyba najdroższa rzecz w całej naszej operacji, bo ten bridge będzie kosztował w zależności od tego, kiedy będziecie robić, od 10 do 20 dolarów, być może w późniejszym okresie rynku nawet więcej, więc tutaj na to uważajcie.
Jeżeli zrobimy sobie już tego bridge'a, no to wtedy robimy co? Swapy, tak? Przechodzimy na Uniswap, zaznaczamy sobie, słuchajcie, sieć Base i klikamy tutaj. Lub możemy to zrobić przez Base Swapa, zasada jest ta sama. I teraz jak ja z tym robię? Ja robię troszeczkę tu, troszeczkę tu, z tego względu, że chodzi o to też, żeby połączyć się z różnymi smart kontraktami. Zazwyczaj staram się zrobić minimum 10 transakcji na wallet. Jaki wolumen, no to tutaj zależy, bo w zależności od tego, jakim kapitałem kto obraca, no to taki sobie powinien zrobić, ale historia pokazuje, że w przypadku na przykład Starknet wystarczyło mieć wolumen 100 dolarów, czyli nie wiem, jak ktoś ma 50 dolarów, no to zrobił transakcję dwa razy, bo sobie na przykład za Ethera kupił USDC i z powrotem, za USDC kupił Ethera, nie? Czyli dwie transakcje, cyk i wolumen 100 dolarów jest zrealizowany. Więc tak naprawdę nawet zrobić wolumen 10 tysięcy dolarów to nie jest jakaś wielka sztuka, bo wrzucamy sobie tutaj 500 czy 1000 i to jest dosłownie kilka kliknięć i mamy zrobione. I tutaj polecam robić do różnych, ja robię do stabli, ale do różnych krypto, na przykład z Ethera do USDC, można do DAI sobie porobić też, tak. Tutaj akurat był DAI, cyk, do DAI można porobić i to samo można zrobić przez Base Swapa też do DAI i też do USDC, tak? Ja sobie tak kręcę po 10 takich transakcji, no właśnie, i co dalej? I tutaj ktoś mógłby powiedzieć, ok, no zrobiłeś bridge'a, zrobiłeś wolumen, pewnie będziesz repeatable user, bo wielokrotnie pewnie to zrobisz, owszem, staram się, no ale nie robisz NFT, nie robisz innych rzeczy. Tak, nie robię z prostego powodu. Po pierwsze, niektóre projekty brały pod uwagę NFT, a niektóre nie. I mi się nie chce spekulować, bo troszeczkę mi się to mija z celem, żeby to zrobić. Tak uważam. Kolejna sprawa jest taka, że postanowiłem sobie iść po najprostszej linii oporu, ale na jak najwięcej kont. Więc nie robię tego NFT, no chyba że mam taki dzień, że akurat chcę sobie przeklikać, to sobie przeklikam. Nie robię tego NFT, nie kombinuję tam za dużo. Czasami dodam płynność, tak? Czasami dodaję płynność, bo płynność jest jak najbardziej spoko. I dla mnie najważniejsze tutaj jest trochę wolumenu, ilość transakcji, oczywiście bridge i tyle. I powtarzalność, tak? I powtarzalność, bo jeżeli będą brali pod uwagę takiego realnego użytkownika, no to co realny użytkownik najczęściej robi? No swapy. Więc myślę, że to będzie tutaj dla mnie osobiście najistotniejsze. No i jeżeli już zrobię swoje tam 10 transakcji, no to potem przechodzę do Layer 0 i wypłacam. Ok, potem przechodzę sobie, słuchajcie, na Layer 0, czyli Stargate Finance i tutaj przerzucam z sieci Base. Tutaj też zaznaczam, że czasami potrafią te okienka znikać i to tak w taki sposób, że ciężko jest później to przeklikiwać, więc trzeba sobie odświeżyć stronę i się trochę z tym męczyć. W każdym razie Base, cyk i z Base na Arbitrum i cały czas trzymamy się Ethera. Nie róbcie w, znaczy nie róbcie, robicie co chcecie, ale ja osobiście nie robię w stablach, tylko cały czas obracam tym Etherem, bo mi jest wygodniej, nie? I teraz tak, z Ethera na Arbitrum Dlaczego na Arbitrum? No bo chcę z powrotem te środki wysłać na giełdę, a na Arbitrum jest po prostu najtaniej, a Base nie jest jeszcze na ten moment obsługiwany przez większość giełd, więc dlatego tak. Przerzucam sobie przez Layer Zero i tutaj ciekawostka, że od razu zahaczamy się teoretycznie na drugiego airdropa, bo Layer Zero jeszcze nie wypuścił tokena, jak ja to nagrywam, ale to jest dodatek. Może coś z tego będzie, może nie, ale tutaj bardziej skupiamy się na Base'ie. Podobnie wcześniej mówiłem o Wormhole, ale Wormhole już został jakby wypuszczony, więc tutaj tego nie ma. Swoją drogą osoby, które wtedy to robiły, jak nagrywałem, no to się zahaczą, załapią, bo wyszło to perfekcyjnie. Ok, i teraz tak, Base na Arbitrum i z Arbitrum wysyłam na giełdę. I teraz jeżeli ktoś by chciał być jeszcze nadgorliwy, tak, jeszcze bardziej wyczulony, żeby no te sybile i tak dalej, to teraz skupcie się nad tym, co ja powiem, bo chyba inaczej się tego nie będzie dało wytłumaczyć. Jeżeli wysyłasz z giełdy, a to jest pierwsza rzecz, którą ja robię, bo wysyłam z giełdy na portfel i dopiero robię tutaj bridge'a, no to giełda wysyła Tobie z portfela globalnego, głównego. Więc tutaj jakby nawet nie da się tego jak wykryć, czy Ty jesteś Sybil, czy nie Sybil. Czy Ty robisz multikonta, czy nie, bo idzie z globalnego walleta giełdy. Praktycznie wszędzie to tak samo działa. A jeżeli wysyłam na giełdę i ktoś chce być nadgorliwy, tak, żeby nie było tak, że te portfele się krzyżują, że będzie widać, że cały czas na przykład z 50 portfeli wysyłam finalnie na ten sam, bo to się da sprawdzić, no to giełdy, BYBit ostatnio też wprowadził taką funkcję, wcześniej miały to inne giełdy też, to już się robi na porządku dziennym. Mają możliwość, BYBit też ma taką możliwość, żeby sobie jednym kliknięciem dodać dodatkowy portfel. Robi się to w zakładce depozyt i tam klikamy wallet address i cyk. To jest bardzo proste, bardzo intuicyjne, no nie da się praktycznie tego pominąć i tak naprawdę możemy tych portfeli porobić bardzo, bardzo dużo no i wtedy po prostu z naszego walleta, którym tutaj kręcimy, klikamy, możemy wysyłać wprost na giełdę, jakby za każdym razem nawet na inny wallet. Ja akurat nie chcę się bawić tak, żeby za każdym razem na inny wallet, więc sobie przyporządkowałem, tak? Czyli przykładowo wallet MetaMaska, czy wallet, no wallet, którym tutaj obracam, niech to nazwijmy go roboczo wallet 1, do walleta 1 na giełdzie, czyli jest wallet MetaMask, wallet giełdowy, wallet MetaMask 2, wallet giełdowy 2 i tak dalej, i tak dalej. I to oczywiście do tego jest przydatny Excel jakiś albo chociaż zeszyt, żeby sobie ułatwić pracę, nie? Bo inaczej to nam się może pomylić, pogubić i jest problem, ale jeżeli ktoś chce być nadgorliwy i mieć tak naprawdę już pewniaka, że żaden sybil, żadne tutaj wykrycie multikont nie wejdzie w grę, no to taka metoda jest genialna. I ja z niej korzystam. Do tej pory praktycznie wszystkie airdropy, na które stawiałem, dostałem na wielu kontach, żadnego chyba nie dostałem na jednym, szczerze mówiąc. No i ta metoda mi bardzo dobrze płaci. Oczywiście w przypadku tego airdropa, jak i innych airdropów, tutaj jest spekulacja, bo my nie wiemy na pewno, czy dostaniemy ten airdrop, tylko spekulujemy. Bardzo dużo na to wskazuje, ale powiedziałem Wam też o kilku zagrożeniach, które mogą wejść w grę. Legislacja, Powiedziałem też, dlaczego mogą prawdopodobnie sobie z tym poradzą, no bo kwestie prawne to raczej mają stać ich na dobrych prawników, nie oszukujmy się. I drugim zagrożeniem jest KYC, ale myślę, że też tego nie zrobią, bo będą chcieli zrobić jak najwięcej tutaj zrzutu, bo airdrop to też jest marketing dla projektu i to ogromny marketing, więc myślę, że to się tutaj wydarzy. Dajcie znać, czy farmicie base, czy robicie pod base'a, a ja tym pięknym akcentem się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!